Okej, witam Cię. Dzisiaj zaczynamy automasaż twarzy. Nauczysz się, zobaczysz, jak wykonywać poprawnie konkretne ruchy automasażu twarzy, tak aby przede wszystkim zrobić to bezpiecznie, działać skutecznie, tak aby przede wszystkim zaczęły pracować te mięśnie, aby ujędrniły się, aby ta skóra wyglądała zupełnie inaczej, aby nie była już wiotka i przede wszystkim, aby poprawić owal twarzy, tak? Czyli już tutaj zaczynamy działać na taki lifting twarzy. Pokażę Ci, w jaki sposób to zrobić. Będzie to taka podstawa, od której należy zacząć, jeżeli się chce właśnie kontynuować przygodę z masażem w takich warunkach domowych, a dokładnie z automasażem. Ja jestem z zawodu masażystką i także refleksologiem, także wykonuję masaże na co dzień, ale także wykonuję je na sobie, więc chciałam przekazać to Tobie, abyś wiedziała, jak wykonać to poprawnie. Co będzie potrzebne do masażu? Przede wszystkim opaska, albo taka kosmetyczna opaska, ale jeżeli nie chcesz opaski, to może być również gumka do włosów i w ten sposób możesz po prostu spiąć włosy. U mnie będzie właśnie opaska, ponieważ ona zabezpiecza przed nadmiarem właśnie oleju, przed tym, żeby nie zatłuściły się włosy, tak? Czyli w moim przypadku opaska, tak żeby była tutaj cała twarz widoczna. Co będzie potrzebne? Olejek. Olejek taki, jak używasz do swojego typu cery. Jeżeli nie wiesz, jaki olejek jest odpowiedni dla Twojego typu cery, to tutaj będzie link na górze i obejrzyj sobie ten filmik, tam mówiłam o tym, jaki olejek jest odpowiedni do jakiego typu cery. Olejek. Następnie będzie przydatna chusteczka albo ręcznik papierowy, taki jednorazowy. I w moim przypadku ja zawsze to robię, słuchajcie, na kolana, tak jak teraz siedzę, kładę sobie ręcznik po to, aby przypadkiem żadna kropla tłuszczu nie spadła mi na ubrania. A więc zaczynamy od przede wszystkim demakijażu. Demakijaż musisz już mieć zrobiony, więc pamiętaj, że zawsze masujemy oczyszczoną skórę twarzy. Jeżeli nie wiesz, jak poprawnie wykonać demakijaż, to tutaj <laughs> też będzie filmik, gdzie zobaczysz, jak wykonać to poprawnie, tak jak robią to masażystki. I zaczynamy od olejku. Bierzemy olejek. Jeżeli masz taki aplikator, można aplikować na twarz, bądź rozprowadzamy najwygodniej olejek w dłoniach. Rozprowadzamy olejek w dłoniach i następnie na naszej twarzy. Zaczynamy od brody, rozprowadzamy już takimi ruchami liftingującymi do góry, kolejne pasmo od kącików ust do ucha. Następnie tutaj od nosa składamy ręce takie namaste i w ten sposób, tak żeby cała skóra twarzy była pokryta olejem i pod oczami, tak? I następnie całe czoło. Zaczynajcie od nasady dłoni, ponieważ tutaj się zbiera często olejek w tej wklęsłej części. I rozprowadzamy olejek. Ok. Mamy już rozprowadzony olejek, możesz jeszcze dookoła oczu w ten sposób, żeby mieć pewność, że olejek jest na całej twarzy. Ok. Nadmiar olejku, który mi został, ja wycieram jeszcze w ręcznik papierowy bądź w chusteczkę, tak żeby tego olejku nie było za dużo. I słuchajcie, zaczynamy pierwszą technikę i będzie to głaskanie. Zaczynamy głaskanie od środka brody i będziemy to robić naprzemiennie, raz jedna strona, raz druga. Łokcie można delikatnie unosić do góry, wtedy ręce nie będą nam się tak mocno męczyły. I zaczynamy od przyłożenia całej dłoni i teraz masujemy od brody do kącika ust, tak? Czyli tutaj całe to pasmo na dole. Masujemy i powtarzamy, powtarzamy, masujemy, głaskamy, przegłaskujemy, zapoznajemy już naszą skórę z dotykiem naszych dłoni, tak? Jeżeli robisz to pierwszy raz, to ona dopiero uczysz swoją twarz, właśnie swój organizm, jak to jest, gdy robimy automasaż. Następnie przechodzimy do górnej wargi, tak? Czyli nad górną wargę i teraz masujemy część nad górną wargą. I tutaj jest mniej miejsca, więc wykorzystujemy tylko palce wskazujące od środka do kącików ust. Masujemy, masujemy, powtarzamy. Pod palcami powinnaś wyczuć, czy tkanka jest już rozgrzana, czy jest delikatnie cieplejsza. Jak to wygląda u Ciebie? Ok. I gdy mamy już przemasowaną właśnie tą stronę, to zaczynamy, przechodzimy znowu do brody i tym razem będziemy masowały całe pasmo od brody aż do ucha. Już lifting, czyli działamy w ten sposób naprzemiennie, raz jedna strona, raz druga. Ok, masujemy, masujemy, łokcie do góry. I niech te dłonie będą w miarę luźne, tak, żebyś nie napinała całej tutaj obręczy barkowej, tylko luźno robimy masaż. Następnie jednostronnie, najpierw jedna strona, później druga. Widzisz, jak to robię? W ten sposób łokieć do góry ciągniemy, a następnie w ten sposób drugą ręką i powtarzamy. Ok. Druga strona.
I liftingujemy. Następnie od <clears throat> środka naszych ust do ucha i powtarzamy. Jedna ręka i druga. Następnie druga strona. Zaczynamy od palca i dołączamy resztę dłoni. Widzisz, w jaki sposób? Palec, palec jeden i reszta dłoni. I dołącz drugą rękę. Następnie od kości tutaj jarzmowej do ucha jedna ręka i druga razem za nią. Jedna ręka i druga. Do ucha. Druga strona. Od kości do ucha. Powtarzamy. I jeszcze. Ostatni. Ok, przechodzimy na nos i następnie głaszczemy od czubka naszego nosa poprzez całą długość i następnie całe brwi. Dookoła oczu wracamy do góry i jeszcze raz od czubka do końca i całość, tak? I jeszcze raz jedna ręka, cały nos, druga, zatrzymaj dookoła. I dookoła oczu teraz powtarzamy. Pomasuj tutaj całą tą okolicę oka. Często właśnie przemęczenie wychodzi właśnie w tej okolicy, więc masujemy, masujemy. A następnie przechodzimy powolutku do naszego czoła i od środka czoła, zaczynając od nasady dłoni, masujemy w jedną stronę do końca i drugą dołączamy naprzemiennie. Ok, masujemy. Ok, relaksujemy się w tym momencie.
Ok. I w ten sposób mamy właśnie wykonaną taką podstawę masażu twarzy, którą właśnie te techniki możemy wykorzystać do codziennej pielęgnacji. Ten masaż jest bardzo bezpieczny, może wykonać go każda osoba, więc codziennie możemy takie ruchy dodać i cieszyć się fajnymi efektami, ponieważ dzięki takim właśnie ruchom wprowadzamy kosmetyk jeszcze głębiej, on mocniej się wchłania, a tego właśnie chcemy, a także tych efektów, które wymieniłam na początku. Więc to by było na tyle. Bardzo dziękuję. Jeżeli spodobało Ci się to wideo, to zapraszam do łapek w górę oraz kliknięcia subskrypcji, aby zobaczyć jeszcze więcej filmików, ponieważ to była tylko jedna taka podstawowa technika, a jest naprawdę dużo, dużo więcej. Jeżeli natomiast chciałabyś dołączyć do takiego dłuższego prowadzenia i wyrobić sobie taki nawyk masowania twarzy i wykorzystywać już więcej technik, nie tylko tą technikę, która trwa mniej niż 10 minut, z tym, że tylko więcej technik, ponieważ jest ich aż 5 i działanie na wysmuklenie twarzy, na ujędrnienie mięśni, na lifting jeszcze mocniej, jeszcze intensywniej oraz też na polepszenie wzroku, więc całe połączenie wszystkich technik. Ja dokładnie tego uczę już w takim dłuższym prowadzeniu 4-tygodniowym podczas coachingu, gdzie można właśnie nauczyć się wykonywać cały taki masaż, nauczyć się wykonywania aplikacji, naklejania taśm na twarz, tak, kinezjotapingu, które jeszcze mocniej pomagają, a także masażu gua sha, więc cały taki duży projekt. Jeżeli chciałabyś dołączyć do takiego programu i zobaczyć, czy w ogóle to jest dla Ciebie, to zapraszam, pod spodem będzie link do ankiety, którą możesz wypełnić i wtedy umówić się na rozmowę taką kwalifikacyjną, gdzie omawiamy, bezpłatna to jest rozmowa kwalifikacyjna, gdzie omawiam Twój przypadek, jak to wygląda u Ciebie i czy to jest w ogóle dla Ciebie przeznaczone. Więc zapraszam i do zobaczenia również w kolejnych materiałach.